O Bożym Miłosierdziu można wiele mówić, można o nim sporo czytać, a i można nawet co roku przeżywać to piękne święto. Ale co nam po tym, jeśli nie będziemy mieli swojego osobistego doświadczenia Bożego Miłosierdzia? No i właśnie o tym dzisiejszy kwadransik ze Słowem, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. To jest bardzo dobre przywitanie, bo do końca nie wiem, gdzie jesteście i w jakim momencie dnia czy nocy oglądacie ten kwadransik. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie ze Stanów Zjednoczonych. Jesteśmy w miejscowości Brighton, gdzie przez ostatnie dni odbywa się konferencja spotkanie Encounter Ministries zorganizowało to wydarzenie tu w Stanach Zjednoczonych zaproszono mnie do tego bym tutaj przyjechał głosił dla posługujących modlitwą o uzdrowienie tak naprawdę z wielu miejsc Stanów Zjednoczonych także to jest wielka dla mnie radość i przywilej że mogę dzielić się swoim doświadczeniem życia z Bogiem z tymi wszystkimi którzy na tej konferencji się znaleźli no i jest naprawdę tutaj pięknie trochę walczymy Faktycznie z jetlagiem, ze zmianą czasu e, mamy 6 godzin różnicy. Nie wiem, czy już Wam mówiłem, czy nie mówiłem, bo już mi się wszystko plącze i gubi. E, próbujemy nie zasnąć. E, jest u nas jeszcze dość jasno. W Polsce jest już późno e, po północy. No, ale będziemy starali się tutaj coś. Ja będę się starał coś mądrego w tym kwadransiku powiedzieć i nie zapominać o różnych faktach, których wspominałem albo nie wspominałem. Także 6 godzin różnicy jesteśmy tutaj, mamy naprawdę piękne spotkania z ludźmi, poznajemy fantastyczne osoby. To jest w ogóle takie bardzo ciekawe doświadczenie, kiedy jedziesz gdzieś na drugą stronę globu i spotykasz ludzi, których nigdy nie znałeś. A po paru chwilach, po chwili modlitwy, orientujesz się, że ci ludzie są Ci bardzo bliscy. To jest taka jedność ducha, której doświadczamy tutaj i doświadczam tego w wielu miejscach na świecie, gdzie naprawdę po ludzku można próbować budować relacje, i te relacje nie są aż tak głębokie jak relacje, które zawiązuje sam Pan Bóg, które sam inicjuje. Także spotkaliśmy tutaj już sporo takich osób, z którymi naprawdę jesteśmy i czujemy się bardzo, bardzo blisko. Także, jeśli chcecie śledzić to, co się dzieje tutaj u nas w Stanach Zjednoczonych, możecie oglądać nasze vlogi, pamiętniki z Ameryki. Co parę dni będziemy dodawać tutaj jakieś fajne rzeczy, które się dzieją i te, o których będziemy też mówić, które czyni Pan Bóg pośród nas, bo po to tutaj przyjechaliśmy. Mamy fajne plany, mamy wiele ciekawych miejsc do odwiedzenia, ale jesteśmy tutaj. Tak tak naprawdę głównie i tylko po to, żeby być w tym, co Bóg dla nas przygotował. To jest nasza największa radość, największe oczekiwanie i um, największe pragnienie serca, dla którego przyjechaliśmy do Stanów. Także dzisiaj chciałbym w ten szczególny dzień, w święto miłosierdzia bożego, E, które sobie tutaj nawet sam trochę czytam o Świętej Faustynie, e, która jest no, gdzieś bardzo bliska nam, Polakom. E, no i myślę, że to też nie jest przypadek, że akurat w to święto tutaj przyjeżdżamy. Bóg chce, żebyśmy byli właśnie tą iskrą, o której mówiła Święta Siostra Faustyna iskrą miłosierdzia Bożego, która jest posłana na cały świat. E, no i tak sam sobie czytam ten dzienniczek, hmm, słucham, czytam, inspiruję się i też może potem się paroma refleksjami. Z wami A dzisiaj chciałbym, byśmy otworzyli wspólnie Ewangelię według świętego Jana, 20 rozdział od 24 do 31 wersetu. I przeczytajmy wspólnie, otwórzcie słowo Boże, weźcie je do ręki i przeczytajmy wspólnie ten fragment słowa. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego, Widzieliśmy Pana, ale On rzekł do nich, jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął po środku i rzekł, pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza, Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż się do mojego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział, Pan mój, Bóg mój, powiedział mu Jezus, uwierzyłeś dlatego, ponieważ mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. To zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, abyście wierząc mieli życie w imię Jego. To słowo nie wiem co was, akurat, co w Was ono dokonuje i, i co w Was porusza. Ja kiedy czytam o Tomaszu, mam takie tutaj wrażenie, że Pan Jezus <laughs> przyszedł do Wieczernika tego dnia specjalnie dla Niego. że Pan Jezus przyszedł do Wieczernika tego dnia specjalnie dla Tomasza. To jest niezwykłe w Jezusie, że On nie przychodzi do tych, którzy się mają dobrze. Nie przychodzi do tych, którzy są na czubie listy. On nie przychodzi do tych i myślę, to jest najlepszy dzień, by dzisiaj o tym powiedzieć. E, święto miłosierdzia Bożego. Jezus przychodzi do tych, którzy się źle mają. Jak mówi Pismo: nie do zdrowych, ale do chorych, by ich uleczyć, by ich uzdrowić. Jezus przychodzi do Tomasza, który jako jedyny z całej tej bandy ma, ma problem, żeby uwierzyć, ma problem, żeby żeby uwierzyć w zmartwychwstanie, które Jezus im zapowiedział. I mówi dopóki nie włożę palca, dopóki nie dotknę tych ran, dopóki go nie zobaczę, to nie uwierzę wam na słowo. I Jezus, myślę, nie ma z tym problemu. Widzimy w tej historii. Jezus nie ma problemu, by przyjść. I myślę, nie ma tego tutaj wprost napisanego, ale myśli sobie, pokażcie mi Tomasza, dajcie mi Tomasza. Muszę z nim porozmawiać. Muszę się z nim spotkać. Bo Jezus chce przyjść do jego niewiary. I w to święto miłosierdzia my dzisiaj myślę wszyscy tego możemy doświadczyć. Jezus dziś, dzisiaj chce przychodzić do naszej niewiary. Jezus chce dzisiaj przychodzić do tych miejsc, w których jesteśmy słabi. Święto Miłosierdzia nie jest świętem dla Herosów. Święto Miłosierdzia nie jest świętem dla mistrzów wiary, dla bohaterów wiary. I to jest dobra nowina, bo nikt z nas nie jest bohaterem wiary. E, przynajmniej ja się nim nie czuję. Ja też potrzebuję dzisiaj Bożego Miłosierdzia. Ja też potrzebuję wpuścić Jezusa wszędzie tam. Gdzie czuję, że tej wiary mi brakuje, gdzie czuję, że Bóg chciałby uczynić tak wiele, a nie może tego zrobić przez moją małą wiarę. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć: Sam potrzebuję miłosierdzia Jezusa. Sam potrzebuję Go tu wpuścić, wszędzie w te miejsca, w których czuję, że próbuję jeszcze na własną rękę. A na własną rękę za wiele nie zrobimy. I Tomasz jest takim reprezentantem nas wszystkich. Gdzie, gdzie każdy z nas dzisiaj potrzebuje doświadczyć miłosierdzia Jezusa, i myślę, Jego słabość była dobrym pretekstem dla Jezusa, by przyjść. Czasem, wiecie, nasza słabość jest dobrym pretekstem dla Pana Jezusa, nasze grzechy są dobrym pretekstem dla Pana Jezusa, tam gdzie my myślimy, że zawiedliśmy najbardziej, tam gdzie myślimy, że nie wyszło nam najmocniej. Jezus wykorzystuje ten pretekst, by do nas przyjść. Jezus wykorzystuje ten pretekst, by powiedzieć: Zobaczyłem Twoją winę, zobaczyłem Twój grzech, cieszę się, że zawołałeś. I wielu z nas przychodzi do Boga dopiero wtedy, kiedy jest bardzo ciężko. Wielu z nas przychodzi do Jezusa dopiero wtedy, kiedy grzech gdzieś nami tak potrząśnie, że nie wiemy, co ze sobą zrobić. Choroba potrząśnie nami albo naszymi bliskimi tak mocno, że już nie wiemy do kogo zawołać. I to są te preteksty, które wykorzystuje Jezus, bo widzi, że, że nie wiesz, co ze sobą zrobić, nie wiesz, gdzie się modlić, jak się modlić, do kogo się modlić. I Jezus przychodzi, by dzisiaj okazać Ci swoje miłosierdzie. Myślę, że Jezus nie potrzebuje święta miłosierdzia. Wiecie, to, to my potrzebujemy święta miłosierdzia. Jezus już jest tak twórczy w wymyślaniu nam kolejnych świąt, <laughs> kolejnych godzin miłosierdzia. To nie jest tak, że w jedną godzinę jesteśmy w miłosierdziu Bożym, a w drugiej godzinie już nie, ma, nie mamy na nie szans. Ja to widzę, wiecie, w taki sposób, że Jezus już po prostu główkuje, co nam nie wymyślić, żeby ci, ci ludzie się nie w końcu zdecydowali na to, żeby do mnie zawołać. Że wymyśla nam po prostu jakieś bonusy, wymyśla nam ekstra godziny, wymyśla nam ekstra dni, żebyśmy tylko do Niego przyszli, żebyśmy tylko chociaż otworzyli na moment swoje serca, żebyśmy tylko na moment do Niego zawołali. A to Jezusowi wystarczy, tak delikatnie uchylone drzwi wystarczą, słuchajcie Jezusowi, żeby przyjść, żeby nas dotknąć, żeby wejść wszędzie tam, gdzie naprawdę, naprawdę, naprawdę Jezusa potrzebujemy. I Tomasz, jest, tak jak powiedziałem przed chwilą, naszym najlepszym reprezentantem. Wszyscy jesteśmy jak Tomasz, wszyscy jesteśmy słabi, wszyscy mamy słabą wiarę i potrzebujemy, by Jezus mógł wejść przez drzwi naszej słabości do naszego życia, przez drzwi naszej słabości do naszej codzienności. I czytamy dalej, i wiele innych znaków, których nie, zapisa nie zapisano w tej książce, w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, zobaczcie tę kolejność, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Co to jest za kolejność? Pan czyni znaki, byśmy uwierzyli, abyśmy wierząc mieli życie w imię Jego. Wiecie, ja spotykam wielu ludzi, to, to jest też bardzo ciekawe. Ja spotykam wielu ludzi, którzy mówią, ehm, Powołując się na ten fragment, który przeczytaliśmy wyżej, Ja nie potrzebuję znaków. Ja nie potrzebuję cudowności w moim życiu z Bogiem. I wielu ludzi powołuje się właśnie na ten fragment o Tomaszu, mówiąc, że No, Jezus powiedział mu: Błogosławiony jesteś, Błogosławiony byłbyś, gdybyś uwierzył nie widząc, nie? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Ale chwilę później Jezus mówi o tym, że potrzebujemy znaków. Więc myślę sobie, że ludzie, którzy często mówią, że nie potrzebujemy znaków, chybiają trochę celu, bo Jezus chce znaki czynić. Ale znaki, wiecie, w naszym życiu, potrzebujemy to zrozumieć, nie pojawiają się ze względu na nas samych. Przynajmniej w dłuższym rozrachunku, w takim większym rozrachunku, w dłuższym okresie, ponieważ pierwsze znaki, znaki, które dzieją się w naszym życiu, kiedy się nawracamy, są jak najbardziej dla nas. Ale później Jezus zaprasza nas i zachęca nas, żebyśmy stali się ludźmi wiary, żebyśmy stali się ludźmi, którzy będą wierzyli, i aby dzięki tej wierze Bóg mógł czynić kolejne rzeczy dla kolejnych ludzi. Amen? To jest ta logika Ewangelii. <laughs> Przepraszam, to jest ta logika tego, co Jezus chce czynić. Doświadczasz znaku, później Jezus zachęca Cię do wiary. I żebyś był człowiekiem, przez którego wiarę on będzie mógł czynić kolejne znaki, kolejne cuda, już nie dla ciebie samego, ale dla ludzi, którzy uwierzą przez te znaki, którzy będą, będą wierzyć ze względu na to, co zobaczą i do tego Jezus ciebie potrzebuje, byś był człowiekiem miłosierdzia, byś był człowiekiem, który nie myśli o sobie, byś był człowiekiem, który nie myśli o Bożym Miłosierdziu jedynie w kontekście siebie samego. Taką osobą była święta Faustyna, nasza super święta z okładki. To jest lekcja, którą Faustyna nam zostawia, by być przyjacielem Jezusa. To jest święto ludzi, którzy znają serce Boga. Faustyna była taką dziewczyną, taką kobietą, taką siostrą zakonną. Ona znała serce Jezusa i w tym sercu się zakochała. I ta przyjaźń, ta bliskość sprawiła, że wszystkie te znaki, które ludzie, słuchajcie, dzisiaj doświadczają przez to przesłanie miłosierdzia Bożego na całym świecie, nie są dla Faustyny, ale dzieją się przez Faustynę, dla ludzi, którym Bóg chce okaże, okazać swoje miłosierdzie. I dlatego my potrzebujemy być ludźmi, którzy powiedzą: Potrzebujemy znaków, Panie, wołamy o znaki, wołamy o cuda, ale nie dla siebie, ale dla ludzi, którzy potrzebują miłosierdzia Bożego. Potrzebujemy dla niewierzących, dla ludzi, którzy mają dzisiaj trudności w wierze, trudności w swoim życiu. Dla tych ludzi potrzebujemy miłosierdzia Boga, potrzebujemy miłosierdzia Bożego. Więc dzisiaj nie myślmy jedynie o sobie samym, w to święto miłosierdzia pomyślmy o tym, że potrzebujemy modlić się o znaki, potrzebujemy modlić się o, o Bożą moc w swoim życiu, potrzebujemy modlić się, by Bóg czynił przez nas wspaniałe i wielkie rzeczy. Ale nie myśląc o nas samych, ale myśląc o tych, do których jesteśmy posłani. Więc o to Was dzisiaj chcę prosić, byśmy się o to modlili i byśmy o to wspólnie mogli zawołać do Pana. Więc Jezu, dzisiaj wołamy w święto Twojego miłosierdzia, w to święto, które nam dałeś. I w to święto, Panie, które nam zostawiłeś, daj nam dziś doświadczyć Twojej mocy, daj nam dziś doświadczyć Twojego pokoju, Twojego miłosierdzia, daj nam dziś doświadczyć tego, Panie, że Ty jesteś blisko, że jesteś blisko tych, których wiara jest słaba, których serca są osłabione. Którzy myślą, że już nie wierzą i że nie mają siły wierzyć. Pokaż im, że wiara jest łaską i że potrzebują dzisiaj doświadczyć Twojego miłosierdzia, bo wszyscy tego potrzebujemy. Przyjdź, panie, z mocą, przyjdź z łaską i przyjdź do tych, którzy przez nas mają uwierzyć w Tobie, w Twoją bliskość, w Twoją miłość i w Twoje miłosierdzie, panie. Przyjdź, duchu Boży, z mocą, przyjdź ze swoją siłą i przyjdź ze swoim namaszczeniem. O to wołamy, o to prosimy. Miej miłosierdzie dla nas. I dla całego świata. Amen. Ściskam Was mocno, pozdrawiam. Klikajcie łapki w górę, niech to przesłanie niesie się dalej. Ściskam Was i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo z Bogiem. Pa. Do zobaczenia.